Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnym, ostatnim już trzecim odcinku Trójsmaku Literackiego.
Ale dramat.
Agnieszko, nie dramatyzuj.
Komedia. Czysta komedia. Dziś będziemy rozmawiać, mówić o rodzaju literackim, o dramacie wywodzącym się ze starożytności, który chyba cieszy się najmniejszą popularnością w naszej bibliotece.
Pierwszy kontakt z utworami dramatycznymi najmłodsi czytelnicy mają w szkole, dlatego że na liście lektur znajduje się kilka utworów dramatycznych, na przykład Antygona Sofoklesa, Zemsta Fredry czy Dziady Mickiewicza. Jest to pierwszy kontakt. Myślę, że utwory dramatyczne lepiej są odbierane, jeśli są przerabiane na scenariusze spektakli teatralnych. I takiej pracy podjął się Jan Brzechwa, który klasykę baśni dziecięcych, czyli Czerwonego Kapturka, Kota w butach, Kopciuszka, Jasia i Małgosię, czyli te klasyczne baśni dziecięce, przerobił do utworów dramatycznych. Z tych utworów powstały bardzo dobre słuchowiska w formie takich bajek samograjek, które już od kilkudziesięciu lat cieszą najmłodszych czytelników. I myślę, że w ten sposób dzieci utrwalają sobie głównych bohaterów, bardziej mogą przeżywać ich przygody, niż czytając po prostu taki utwór dramatyczny. Ponadto dzieci już od tych najmłodszych lat, czyli w przedszkolu czy w szkole podstawowej, przygotowują różne przedstawienia z, na różne okazje, na przykład jasełka, na przykład przedstawienia z okazji Dnia Mamy, dla Dnia Taty, babci, dziadka, na Dzień Dziecka. I również tutaj mają do czynienia z utworami dramatycznymi, ponieważ scenariusze tych przedstawień to nic innego jak historie dostosowane do przedstawienia. E, oczywiście w formie takich przedstawień możemy też wystawiać legendy polskie i takiego zabiegu dokonała Wanda Chotomska, która stworzyła również kilka takich legend polskich, które można wystawiać na scenie.
Jeżeli chodzi o dramat, to dorosłym czytelnikom oczywiście polecam e, tę sztandarową klasykę jak Becketta, Szekspira, Mrożka czy Gombrowicza. Ale e, drodzy Państwo, e, dramat to nie tylko te klasyczne dzieła, to też dzieła pisarzy współczesnych. E, Tutaj przygotowałam dla Was takie propozycje dwóch polskich autorów. Jednym jest Tadeusz Słobodzianek, który napisał dramat Nasza klasa. Jest to książka nagrodzona literacką nagrodą Nike.
traktująca o bardzo ważnych wydarzeniach podczas drugiej wojny światowej, poruszająca wątek żydowski. Jest to fantastyczna i poruszająca rzecz, ale jak wiadomo mniej popularna ze względu właśnie na, na kształt przekazu. Dorotą, Dorotę Masłowską na pewno każdy z Was kojarzy z książką Wojna polsko-ruska. Ona też jest autorką dramatów. Tutaj mamy dwa dramaty zebrane. One są wystawiane na deskach teatru, więc można sobie te, te, te sztuki przeczytać i później wybrać się do teatru i sprawdzić, w jaki sposób zostały przełożone na deski teatru. Jeżeli chodzi o francuski dramat, jest taki pisarz Emmanuel Schmitt, który jest w bibliotece bardzo chętnie czytany, ale ze względu właśnie na opowiadania i utwory prozatorskie, są to często książki o miłości i tak też tutaj w tym przypadku Schmitt ma na swoim koncie trzy dramaty, Tektonikę uczuć na przykład, w której pokazuje losy targanych uczuciami bohaterów. A jeżeli ktoś zainteresuje się właśnie dramatem, polskim dramatem, to w naszych zbiorach odnajdzie dwie grubaśne księgi. Są to dwa tomy, w których znajdziemy dramaty polskich, polskich dramaturgów, polskich pisarzy. Znajdziemy tu wspomnianą już przeze mnie Masłowską, znajdziemy Mrożka i wielu mniej znanych dramaturgów, których sztuki wystawiane są w różnych teatrach w Polsce. Więc jeżeli nie boicie się czytelniczych wyzwań, to serdecznie polecam.
Oczywiście wszystkie książki, o których Państwu opowiadaliśmy, są dostępne w bibliotece, jak i we wszystkich filiach Miejskiej Biblioteki Publicznej. Zapraszamy Państwa do nas bardzo serdecznie. Na naszych półkach goszczą, gości wiele nowości książkowych. Także do zobaczenia w bibliotece. Dziękujemy za uwagę.